Cześć, witajcie, z tej strony Avi, a z nami jest?
Pan Paula, witajcie!
Tak, i dzisiaj nagrywamy The Binding of Isaac Repentance i w dzisiejszym odcinku będziemy robili challenge. O, jak widać, mamy nową karteczkę The End, bo w poprzednim odcinku pokonaliśmy The Lamp. Polecam obejrzeć, bardzo ciekawy był ten w sumie run. No i dzisiaj będziemy robili sobie challenge Jera. Zastanawiałem się nad challenge'em, wieloma challenge'ami, jak na przykład e, nad tym, żeby odblokować sobie superfana, bądź inny jakiś przykład gold. O, to jest w ogóle ciężki challenge, ten, tego tak pomyślałem, ale od razu się rozmyśliłem. Lub nad tym. Wszystkie challenge są proste i fajne i łatwe, co najmniej w większości, ale Jera jest szczególną runą, którą naprawdę potrzebujemy, więc po prostu ona, ona musi być, nie? Okej, zobaczę, czy, czy mam wyłączoną notyfikację, którą powinienem wyłączyć. Jest wyłączona. I po prostu robimy challenge. Okej, więc Ponia, dołączaj. Jesteśmy, w sumie jesteśmy kupskiem, nie? I na naszym kupsku jest kupsko. Ciekawe połączenie. No i w sumie musimy dojść do matki, jak tutaj na, na lewo widać. Okej, mamy fajny tears. To jest zdecydowanie fajne, że mamy fajny tears. Tylko problem jest z naszym range'em, nie? Mamy po prostu mały... E, mały range, mały zasięg mamy. Ale to bez problemu. Na challenge oczywiście nie ma itemów takich bezpośrednio z item roomów. Nie ma itemów w ogóle, więc trzeba itemy sobie zbierać z, po, po, po bossów. Więc ja sobie z Pauliną od razu ustalę. E, kto zbiera pierwszy itemek po bossie? Ja czy ty?
Możesz ty, bo ja chyba ostatnio pierwsza brałam.
No dobra. No tak gość do końca gry, ja biorę pierwszy, ty bierzesz druga i tyle. Jeżeli nie było sprzeczek, kto ma lepsze, kto ma gorsze, to po prostu R N G, no sorry, nie? Znaczy wiadomo, jak ktoś będzie miał gorzej, to po prostu ustąpmy sobie nawzajem, nie? Tej itemki. O, wiedziałem, że tak będzie.
Jak on wyszedł z pomiędzy kamienia?
No bo może, może, bo jest mały, wiesz?
Halo?
Na tyle mały, że może. Dobra, tu będzie secret room i na lewo też będzie secret room. Ale najpierw wejdziemy sobie tutaj. O, dużo ich tutaj. Się skumulowało. Dobra. Dycha, o fajnie, fajnie dycha. Eternal Heart, okej, zbierzemy go sobie później. Uwaga, pompa! Dobra. Później sobie go zbierzemy, żeby go nie stracić. I jeszcze tutaj na lewo będzie kolejny secret room. Czy się nagrywa? Nagrywa się. Dobra. A nie ma jednak. Dobra, to to chrzanić to, nie?
Nie wiem.
Lecimy na bossa. Czekaj, puszczę ich. Bo w sumie czemu nie? Wow. I myk, więcej kupy. O, piątak, ej. Fajnie było wejść do sklepu w sumie. Ała, nie, nie bij mnie już więcej, przestań. Uff. Dobra, łatwy boss na szczęście, tylko głupio oberwaliśmy.
Ty. W większości. Ja tylko raz.
E, range up. No w sumie spoko. Speed też się bardzo przyda. Range to fajnie, bo akurat e, range nam brakuje, nie? Do sklepu. Okej, wejdźmy sobie na pokój na lewo, bo do sklepu fajnie byłoby wejść, nie oszukujmy się. I może nam...
Ale sklep tam był.
No pod nami, ale nie mamy klucza, wiesz? Fajnie się byłoby ten klucz dropnął właśnie, o, super. Dobra, idziemy. Fajnie jakby dropnął, chciałem powiedzieć. I właśnie dropnął.
Idealnie.
A w sklepie raczej średniawe itemki. Yy, nie wiem, kogo jest kogo, tu jest moje chyba. Weź sobie Soul Hearta w takim razie. Tak, dobra. Itemki są średnie, aczkolwiek nigdy tego nie brałem, to nie, nie w sumie zostanę przy tym, co mam, bo to jest serio tak średnie. Okej, wysadzimy sobie ludzika i tyle. Yy, tu się. I wychodzimy, nie? No, dobra. Nic nie wypadło, szkoda.
No cóż, bywa i tak. To co, bierzesz to białe serce ty?
Okej. No chyba, że ty chcesz, bo to jest H P up tak właściwie.
No to weź.
Dobra. I lecimy dalej. Nasi kupciani yy, bohaterowie właśnie lecą.
Kupcianie. Ale zobacz, jak wpadaliśmy do dziury, to byliśmy normalni.
Do dziury lecą. No tak, tak pobugowało się w sumie można powiedzieć, nie? O. Też bym się spłakał. <laughs> sto procent Devil Room, to byłoby fajne.
To widziałeś?
Jakbyśmy się dało nam na, na niego pójść. Powtórz, co mówiłeś?
No widziałeś znowu, jak e, teraz się odrodziliśmy, no jak w- weszliśmy tam.
No to tak jakoś dziwnie działa, nie wiem. Po prostu, nie? Tak sobie działa.
Okej.
Petrified Poop, kurde, jest naprawdę O P trinketem, nie? On chyba działa również na te ogniska, nie jestem pewny.
A jak ty strzelasz, to też zamykasz oczy. Tak.
Jak to robię? A, jak sikam, no.
Jak strzelasz, to zamykasz oczy.
No w sumie to jest sikanie, to nie ten powód, że sikamy.
Serio?
No.
A jesteśmy kupą i sikamy. Ok.
<laughs> Eee, nie będzie, nie będzie bez sensu. Dobra, czekaj, musimy drugi klucz zdobyć. Jesteśmy sikającą kupą. Czekaj, tutaj będzie na pewno też secret room. E, dobra, co będzie?
Nie.
O, dwa coiny, ale średnio. Żałuję, że nie, że nie zostawiłem tego na sklep w takim razie. Ej, mega żałuję.
Dobra, Boże, dwa coiny, uspokój się.
O, mogłem ja wziąć w sumie.
Parę ukradłam ci.
Dobra, tam nic się nie dzieje. Będzie łatwy bosik teraz, też czuję. O, i to jaki prosty. Nie można ich spuścić, to tylko tyle szkoda. Tylko trzeba uważać też na to, że bo na te... E, kurde, się zająkałem. A te troll bomby, które respią, bo one są dosyć upierdliwe i potrafią być nieprzyjemne. A nie jestem pewien, czy na pewno im zadaję obrażenia. Zadaję im obrażenia, okej.
No.
Ale moje, tak?
Devil.
Uuu, damage up na jedno oko, fajnie. A wow, nóż! Nóż matki, dobra, bierz nóż, czy ja mam wziąć? Ty może weź, już go raz miałem w sumie.
Na pewno?
Ja wezmę sobie Gimpiego. A to jest naprawdę dobry item. Ja wezmę Gimpiego, bo jest po prostu spoko. No. On jest tak mocny ten nóż, że masakra. Dobra, jeszcze tutaj tylko powiedziemy sobie do Secret Roomu,
No już myślę.
e, którym jest gówno, więc wracamy, nie? <laughs> I lecimy piętro niżej. Przytrzymaj sobie ten nóż.
A nie ma klucza? Nie ma.
Bo nóż się przytrzyma jak Brimstone'a, wiesz? I potem wylatuje tak daleko.
No.
Okej. Ja sobie standardowo zobaczę, czy nagrywa, na wszelki wypadek. Jest wszystko w porządku. Dobra, więc lecimy na pokój z przeciwnikami. Ich rozwalamy. Mały zasięg jest niestety, więc musisz ich bardziej na blisko brać. No, to by się ręcz sprzedał na pewno.
No.
<laughs> Ale go zadźgałaś. Dawaj go. Myk, elegancko. Dobra, fajnie byłoby sklep znaleźć. O, no, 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 bardzo niefajnie. O, o, no, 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 no. O matko. Ej, to było mega risky. Okej, tu secret room jest w ogóle.
<laughs>
Zaraz do niego pójdziemy. Oła, oła, to ty dostałeś. Zrób.
No, Jezu, nie umiem go.
Masz mały ręcz niestety, ale możemy to nadrobić, kupując soulhearty? Hmm, nie ma soulheartów. Ale za to itemki są. Ale nie wiadomo jakie. Hmm. Dobra, wybierz sobie, jaki chcesz mieć itemek w takim razie. Fajny itemek wybrałeś. Opowiem, kto gra dla nas znowu będzie. Kliknij.
Co to robi?
Czekaj. Okej, jesteśmy. Była mało za dwóch. Użyj tego, trinket fajny jakiś wypadnie. Wow, ale chyba nie może być platyna, planetarium na tym, na challenge'u. Nie jestem tego oczywiście pewny, ale tak mi się wydaje, że nie może być. Dobra, więc trinket zostawiamy po prostu. No, weź sobie tą, chociaż nie, to jest lepiej.
To to wezmę.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Okej, to jest to, to. Zobaczymy. Uwaga! Ej, przepraszam, to było niekontrolowane.
Ej, jakbyś mnie zabił.
Nie, nie zabiłbym cię, ale nie miałbyś Soulhearta. To by się ten Soulheart przyda bardzo.
Wiesz co, mogłam nie brać tego noża, bo mi się ciężej nim, nim gra niż normalnie.
No bo musisz bardziej na bliskość, nie? E, weź tą, tą e, pigułkę, to może być H P up, oby. O, będziesz malutka, czyli tak typowo. Bo jesteś malutka.
Aha!
No, Paulina jest malutka.
Co to ma znaczyć?
Uwaga, skaczę. Ej, ale dużo mu zadajesz.
On przyciąga, co nie?
Jeszcze nie. Dopiero jak będzie tak wsysał. Dobra, zabijasz go, elegancko. Pierwszy jest mój, więc...
Tears up, okej. Jeszcze szybciej strzelam. A ty masz range, o, dla ciebie to jest bardzo dobrze. Jeszcze ewolucja w matkę. Super. Perfekcyjnie. Dobra, lecimy niżej. Nie będziemy tu przesiadywać przecież. Bo nie ma przecież po co.
Trochę moje życie jest przerażające, bo mam tylko serduszko i ten taki niebieski, ale...
No. Ale to się nadrobi. W ogóle odcinek trwa dziesięć minut chyba około. A? Tak, dziesięć minut, a my już jesteśmy w połowie tego challenge'u.
Ej, ja, jak, czemu ja mam dwa noże?
O, masz ewolucję w matkę, wiesz? Ewolucja w matkę powoduje, że masz jeden, e, który będzie za tobą jakby podążał, nie? Na ten wzór coś podobnego.
To jakby mnie trochę obrania? Coś tego typu?
No tak. Jak ktoś w niego wejdzie, to dostanie duży damage. Taki można powiedzieć nie familiar, taki alla familiar, ale nie. <laughs> Czy no familiar, nie wiem, czy powiedziałem przypadkiem co innego.
Aha, okej.
Jak powiedziałem... Yy, co ja powiedziałem? Znaczy, czego nie chciałem powiedzieć? Nieważne.
Okay.
O, go to rozgromisz. Na niego nóż jest tak łatwy. To jest in-, instant kill.
No tylko, że on musi tu przyjść.
No właśnie, to chciałem po-, pokazać właśnie. Co miałem na myśli. O, to lepiej.
O nie.
Zabrzmi, jak tak powiem. E, on jest prosty. Można go w kupę zamienić? Nie można, szkoda. I myk. Jeden z pierwszych minibossów w grze. Dobra. Dużo bombek. No to fajnie w sumie. Tutaj sobie je wystrzelimy. Myk. To jest fajne. A skusz, pokuszę się nad, żeby to wziąć.
Okej.
O, ale mi speeda dało. I myk. Elegancko. Chyba obrażenia dostałem na ten pokój.
Ja też.
Bo ten trinket powoduje, że są randomowe zwiększone obrażenia, nie? A czy statystyki? Ogólnie statystyki. Damage up! Wow! Dobra, chcesz damage up? Czy ja mam wziąć damage up? Kto ma? Ty masz mniejszy.
E, ja chcę życia.
Czekaj, ja mam tylko na pokój. No ja mam tylko na pokój. A ty chcesz większy, czy ja?
Ja chcę życie.
Co?
Nie, ja potrzebuję życia. Ja nie chcę. Ja chcę życie tylko.
Yy, to ta pigułka może będzie, chociaż nie wiem. Warto ryzykować tą pigułką. Możesz ją wziąć i zobaczyć, czy będzie H P upem.
A tutaj nie byłoby serduszka w tej pytajniku?
Nie, nie. Z tego nie wypada. Hmm. On jak coś na ukosy strzela, więc... O, właśnie, uwaga. Czekaj, może z tego będzie Magic Mushroom? Nope, ale tu będzie Secret Room na pewno. Więc tam wrócimy zaraz.
Mhm.
O, jest bla-, ten, e, połowa Soul Hearta, to możesz ją wziąć.
Musisz mówić.
Sobie ją weź.
No.
No poczekaj.
Teraz mam całe dwa serduszka.
No jest, zgadłem. E, złota kupa. Mm, no, nie wiem w sumie. Mamy i tak dużo coinów, dużo coinów raczej też mieć będziemy, więc bez znaczenia. Ej, challenge, znaczy challenge, co gadam. E, szansa na Devil Room mamy naprawdę ogromną, więc oby był, nie? Bo to byłoby dosyć nie fair, jakby go nie było.
No ok.
Oj, nie fajni przeciwnicy.
No to chyba nasza szansa, szansa zdechła.
Nie, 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 co ty. E, szansa zdycha wtedy, kiedy się dostanie na czerwone serce. Ty jeszcze nie oberwałeś na czerwone, na szczęście. Dobra.
A ty?
Ja też nie. Dobra, jak najszybciej ich wyeliminować. O, będę malutki tak jak ty. Spoko.
Tak.
E, to jest średni trinket, wiesz, bo to powoduje, że wszystkie pik te e, pick-upy i tak dalej będą się respić na następnych piętrach. Bez sensu raczej. Dobra, robimy bossa. Jakim jest czap? Dobra, zaraz zamienimy w kupę jego pomocników. I myk bombą w ciebie. Okej, zjedz sobie bombę. Smacznego. No i łatwo. No jest Devil Room.
Ej.
Dobra, moja pierwsza niestety. Wow, ale masz dobry item. Ej, naprawdę super item dostałeś.
Ej, a może jakaś karta będzie uleczająca? Czy dająca więcej życia?
Nie, raczej nie ma takiej, nie ma. Jest, Hierophant, jest, dobra, masz.
The Hierophant.
Dzięki.
Patrz, kurde, dobra jesteś. Czekaj, to nie, e, to też nie, więc po prostu zamienimy sobie w bomby.
Ace of Clubs.
I zobaczmy, co mamy tutaj. Uuu. Wziąłbym, gdyby nie to, że będę miał jedno serce i nie chcę raczej umierać. Więc wychodzimy. Więc lecimy dalej.
Okej.
O, masz Two of Diamonds. Czemu nie użyjesz tej karty? Użyj ją. Doda nam dwa razy więcej coinów niż jak mamy. Będziemy mieć, y, będziemy mieć wtedy pięćdziesiąt dwa. Pod kół możesz użyć.
Mm.
O. No i bardzo fajnie. O nie, jest tutaj widać, że ta. Mamy, e, mamy curse na, e, na randomowe teleportowanie się po mapie.
No co?
Na randomowe teleportowanie się po mapie. Przynajmniej tak to wyglądało, nie wiem w sumie, czy tak jest. Zazwyczaj taki jest odgłos, kiedy jest ta klątwa. A jakąś mamy, bo jest tam fioletowy taki znaczek, nie? Okej, szybko, bo nie fajnie tutaj jest. Darmowe klucze mamy. E, darmowe klucze, Boże. E, znaczy klucze mamy darmowe, bo są złote. Darmowe skrzynki. Health down. Health down. Ała, to zabolało.
Auć.
No to nie fajne te rzeczy, że tak powiem. Nie, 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 bo to ma kolce, bo jest krew na tym. Dobra, lecimy i tyle. Kurczę, ale nie fajnie.
No Jezu, prawie dostałam.
O, nie podchodź. Ajajaj. Oni lubią tak niefajnie strzelać.
No i
O, to jest przyjemne. Więcej dropów z skrzynek będzie. To jest naprawdę fajne, bym powiedział. To, że tak przerwał non stop, ale yy, upewniam się, nie?
Mok.
czternaście procent na Devil Room to nie jest dużo szans, niestety. A po tym piętrze będzie piętro z walką z matką, nie? Czekaj.
No.
Tu nic. Tutaj jest luck up, to weźmiemy sobie luck up. Dobra. I czekaj. O, z ognisk też może wypaść, to będzie dosyć fajne, jak wypadnie. A, dupa. Szkoda. A, za darmo.
Darmowe klucze?
Tak, tak, mamy nieskończoność kluczy, to możemy sobie pozwolić na tą przyjemność, że tak powiem. O, no, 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 dobra.
O ja.
Uff, udało się.
Uważaj!
Spokojnie, jestem w miarę chyba szybki, no. Chociaż ty jesteś szybsza. O dziwo, jesteś szybsza.
Aha, o dziwo.
No bo w sumie, aha, bo ty miałeś ten item na początku, no tak. O nie, o nie, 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 ale beznadziejny. Ale beznadziejna tabletka! O, motherfuck! What <laughs> the fuck, chciałem powiedzieć, powiedziałem co innego.
Motherfuck.
Dobra, spłucę, spłucę.
To ty umarłeś? Nie. Aha.
No tak wiesz, randomowo powiedziałem, nie wiem czemu tak powiedziałem. Głupio wyszło. A nie automatycznie, ja wiesz, użyłem itemu stałego, bo ich po prostu było za dużo. Luck up kolejny?
No.
Sześć lucka. Zabawnie. Tylko szkoda, że nie mam nic na, na tą statystykę. O, już strzela normalnie, spoko. Okej, więcej kluczy. Tak, teleportuje nas, no zdecydowanie teraz było to widać.
What the fuck? Czemu on tak zmalał nagle?
No mamy randomowe, mamy randomowe efekty grzybów, z czego jeden to jest właśnie takie malenie przeciwników, tak to nazwę. O nie, nam zabierają naszą cenną energię w naszych całych itemkach. Tylko nie to. Poszliśmy wszędzie, ale nie tam, gdzie powinniśmy, no kurczę bele.
Mhm. Typowo.
O, i najpierw tego, co skacze. Ała, ała, oberwałem.
A ja nie?
No nie, właśnie ja.
Okej.
Tu będzie secret room. To mu dało oczywiście. Oczywiście, w sensie, że oczywiste to było. Wyglądało na oczywiste.
Okej, on mnie prawie zaatakował. O nie, nie, atakuj, nie atakuj, nie atakuj. Uff. Byłem za blisko ich. Dobra, teraz tylko ciebie, przyjacielu. A raczej nie, przyjacielu.
<laughs>
I jest czysto. Okej, to wystarczy, że jedna osoba pójdzie. Oj, dostałaś.
No, mogłeś to powiedzieć wcześniej.
O nie, nie umrzyj.
Zapomniałam, że to coś też daje obrażenia. No.
Dobra, pomszczę cię, bo to jest w miarę łatwiutki boss. Więc dam radę cię pomścić.
Hej.
I my w muchę!
Będę ci pomagać.
O, nie znam już muchę. Pomagaj mi swoim duszkiem.
Please, nie zgin od muchy.
O, oberwałem. <laughs> Weź sobie to serduszko.
Myślałam,
Mm. Kolejny Tears Up, serio.
myślałam, że zginiesz od muchy.
To bym się raczej sprzedał, kurde, H P, nie? W sklepie nie było nic takiego.
Mm.
Okej, oczekujmy, że naprawdę na następnym piętrze coś nas odratuje. Bo teraz będzie walka z matką, czyli ostateczna walka. A mamy, no, niedużo H P. O matko.
I dole.
Dobra, zrobię to, zrobię to, zrobię to. Niefajny pokój, chamski jak nie wiem co. Ej, zdechłem.
Ja zdechłam.
A, okej, to pomyliło mi się. To i tak źle.
No.
Ej, to weź wchodź w przeciwniku, bo twój nóż zadaje obrażenia. A, nie masz już noża. Dobra, ale pomagaj. E, dobra, to będzie w takim razie... Nie jest w takim razie łatwe, nie? Teraz to będzie już cięższe. Dam z siebie wszystko, obiecuję.
No okej.
No ty gnoju, no.
Uważaj, jak on jest skacze.
Ja jestem powolny, strasznie wolny. A, zagnój.
Zadaję mu zero przecinek siedem obrażeń.
O, no nic nie widzę, bo mi tam latasz. <laughs> Ekran mi zabiera.
No to sobie zniszcz tego, co ma mniej życia.
No, bez znaczenia. Oni wszyscy są słabi. A to zadziała? Nie, szkoda. On wybuchł? Czemu on wybuchł? Aha, bo on ten, tym atakiem zaatakował swojego, swojego kolegę, ale frajer. Dobra, gdzie jesteś, gościu?
Ej, masz pół serduszka.
On się zrespił we mnie, rozumiesz?
Uważaj, nie wchodź.
Mega fergierka. Uleczę się nam fulla. Na szczęście pokoik nam sprzyjał.
<clears throat>
Ej, fajnie w sumie. E, w sumie to okej. Co mi dasz, kolego? Soulhearta, dobra, w sumie fajnie. I dwa klucze. No to profit, nie?
Okej, dyszka. E, sklep bym chciał jak najbardziej odwiedzić. Odejdź ode mnie. Jezus, on mnie tak śledził strasznie. Nagrywa się, nagrywa. Masakra. Mega miałem taki stres przez to.
Czemu wysadziłeś tą bombę?
Hmm.
Oby coś dobrego.
Liczę na Soulhearty, szczerze. Ech. Dobra, nie ma co, nie będę ryzykował ze sklepem czy coś, lecę od razu na matkę. I mam nadzieję, że będzie dobrze. Znaczy matka nie jest wcale takim ciężkim bossem, no.
Dobra.
No chyba, że dostanę jak kretyn. No to już jest gorzej, nie?
No. Uważaj.
Nie wiem, spuszczę wodę. Może będzie lepiej.
Mogłeś teraz, jak są te głupki.
Dobra, ujdzie jakoś. Ona ciebie zaatakowała, dlatego się tak zmyliłem, bo nie widziałem cienia. W ogóle trochę źle, że to użyłem, bo cienia nie widzę. Bo nakładzie tą nogę. Oła, no ręka.
Nie no, jest cień. Ale tak mniej trochę widać.
Jest beznadziejnie. Dobra, damy radę, damy radę.
No, to
Gimpi, Gimpi! Uratował mi Gimpi.
uważaj na niego.
O! Ty, jest naprawdę dobrze.
Ja ci pomagam tyle, ile mogę. Ale ja daję mu bardzo mało wrażeń.
Nie no, dobrze idzie, dobrze idzie. Kurde, chciałem ją bombą zaatakować, jaki debil największy.
Masz serce.
Pół serca, dobra.
Chociaż z tymi małymi pobocznymi pomagam tak mniej więcej.
Pół serca! Te połówki serca ratują. Ale czemu one w ogóle wypadają? Z jakiego powodu?
Nie, może masz jakiś ten. Uważaj na niego.
Widzę, widzę przecież. Dobra. I po tobie! O, udało się. Nagryw, nagrało się wszystko przecież.
Ja.
Ale to było ciężkie, nie? Uff.
No to wy was będziemy już żegnać i dziękujemy za oglądanie. Masakra, ta bitwa końcowa to można powiedzieć wieczność.
Avi dał radę. <laughs> Avi jest prosem.
Ale to było szczęście. Jerera, mamy cię, Jero. Wow, fajnie, dobra, więc dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze raz was zapraszamy na nasze inne kanały, na Pauliny mój drugi i na nasz serwer Discord. No i cześć, cześć, nie? Pa, pa.
Pa, pa! Do zobaczenia w następnym odcinku.
Tak, tak, właśnie.
<laughs>